Dzisiaj mamy dwie wielkie imprezy, bo z jednej strony jest na torze wyścigów konnych Dzień Dyplomacji, a z drugiej strony tutaj mamy duży piknik rodzinny, Drużyna Marzeń LOTTO.
Drużyna Marzeń to nowy projekt Totalizatora Sportowego. Dlaczego marzeń? Totalizator Sportowy od 70 lat tak naprawdę wspiera marzenia polskich kibiców, wspiera sport. Chcemy, żeby ten projekt funkcjonował przez następne lata, żeby ta drużyna się poszerzała, żeby inspirowała coraz więcej sportowców, coraz więcej młodzieży, coraz więcej ludzi do realizacji swoich marzeń. I to też jest dla nas ważne, dla wizerunku Totalizatora Sportowego i marki LOTTO, żeby uświadamiać kibicom, że my jesteśmy od realizacji ich marzeń i poprzez tą drużynę chcemy to zrobić.
Każdy, który kupuje kupon w naszych grach liczbowych, loteriach pieniężnych, wspiera tak naprawdę polski sport, bo bezpośrednio przekazujemy te środki na fundusz Ministerstwa Sportu, z którego są realizowane bardzo różne inwestycje, głównie inwestycje w obiekty sportowe. W zeszłym roku przekazaliśmy ponad 1 miliard złotych na ten fundusz.
Powiem szczerze, że jestem zaszczycona, że Totalizator Sportowy wybrał mnie, by być w tym gronie najlepszych sportowców. Ja jestem bardzo też z siebie dumna, gdyż bardzo dużo pracy, siły, potu, łez, krwi, wszystko w to włożyłam, żeby po prostu znaleźć się na tak wysokim poziomie. I moim zdaniem Totalizator da mi dużą szansę, żeby rozpromować jeszcze bardziej Formułę 4, a przede wszystkim, że kobieta się ściga w Formule 4, gdyż nie mamy żadnych praktycznie kobiet z Polski, które się ścigają na tak wysokim poziomie, które są tak rozpoznawalne.
Projekt jest rozwojowy, proszę nas obserwować, jeszcze nie raz zaskoczymy Państwa.